Wygląda w okularze tej, tej kamery. I druga rzecz to jest...
Dobra, czekaj, zacznę jeszcze raz. Cześć, tu Asia, zapraszam was na nowy program Miękkopowietrzny.
Cześć, tutaj Miękkopowietrzni po dłuższej przerwie. Chcieliśmy Wam opowiedzieć o termowizorach, bo to jest taka nowa tendencja, nowa moda, która się pojawiła. A ostatnio na rynku pojawiły się takie małe urządzenia, dosyć tanie, około dwa tysiące dwieście kosztują i nazywają się...
To jest T dziesięć N.
Akurat mamy T dziesięć N.
Najbogatsza wersja.
Zrobiło się zainteresowanie, był artykuł, czy tam zapowiedź na wmasgu, na Facebooku też ludzie się interesują tematem. Udało nam się zdobyć coś takiego, pożyczyć i, i do testów. Dlatego chcielibyśmy Wam poró- pokazać porównanie pomiędzy FLIRem, czyli takim urządzeniem, które już mniej więcej dwa lata jest na, na rynku. To jest jaki FLIR?
First Mate dwa.
Tutaj mam pudełko. Nie wiem, czy widać. Eee, nie wiem, jaka to jest. To jest chyba jakaś nisza, nisza.
Podstawowa, to jest podstawowa wersja, najtańsza, jeżeli chodzi o termowizję.
Niestety ta wersja FLIRa nie ma wyjścia na wideo, znaczy wyjścia wideo, więc nie możemy tego nagrywać oddzielnie. Będziemy nagrywać, dlatego mam tutaj kamerę i normalnie po prostu przyłożę obiektyw do wizjera. On, tam jest mało miejsca, więc to, co zobaczycie, to będzie troszeczkę słabsza jakość, niż gdybyście rzeczywiście przyłożyli sobie do oka. I tu ważna uwaga, FLIRa nie możecie używać tak jak kolimatora, tylko jak skopa, w sensie celownik optyczny, czyli trzeba przyłożyć cały okular do oka i dopiero wtedy widać to, co tam ma być widać.
Luneta obserwacyjną.
Ok, tam kolega będzie nam pomagał, będzie naszym celem. Będziemy mu mówić dalej bliżej i zobaczycie, kiedy widać na tym urządzeniu T dziesięć, kiedy na, te, na FLIRze, no i kiedy widać po prostu gołym okiem.
I noktowizji.
<clears throat> Nie będziemy palić, tak. A w noktowizji też pokażemy Wam generację trzecią.
Trzecią.
No dobra, no to zapraszamy Was, oglądajcie. No dobra, teraz widzicie, jak wygląda obraz FLIRa. Yy... Jeszcze bez żadnego celu.
Można przybliżać i zmieniać kolory, można zmieniać kolory, czyli sposób wyświetlania tej ciepłoty, różnicy kolorów. To jest tak, że wszystko jest białe i to, co jest ciepłe, jest czarne. Tutaj to, co jest ciepłe, <clears throat> jest czerwone. No, różne tryby. Z naszego doświadczenia chyba najlepszy był ten. No i można po- powiększać, powiększać obszar. Jest ten sam obszar, po prostu cyfrowe powiększenie to jest. A teraz <clears throat> jak wygląda ten sam obszar na tym małym T dziesięć. No i tutaj masz, masz różne tryby.
O, i to, i to.
To, że tak miga obraz, nie jest wynikiem błędu samego urządzenia, tylko odświeżanie nakłada się z odświeżaniem w kamerze.
Tylko tak wygląda odświeżany.
Normalnie tego, tego efektu nie ma. I tak to mniej więcej wygląda. Ok. Nasz cel stanął bardzo blisko. <clears throat> Sami widzicie. I teraz tak, na tym małym urządzeniu on już y, nawet nie zajmuje całości y, monitorka. Już jest malutki. To urządzenie jest bardzo małe. Jest, y, no myślę, że tak cztery razy mniejsze niż Autek, nie?
Mhm.
Y, no i zobaczmy, jak to wygląda na Flirze. Y, Okej. Tylko to jest dziwny tryb włączyłeś. Mógłbyś przełączyć tryb?
Mhm.
Widać różne tryby. O, to jest ten, który nam się najbardziej podoba. Dobra, jak widzicie, kurtka jest dosyć ciemna, tylko odbija światło dzienne, ale jego spodnie, jego ręce, pokaż ręce. O, jego ręce, jego twarz aż, aż ociekają temperaturą. Dobra, weź się odda trochę. No bo to jest <clears throat> chłopca na jakichś dziesięciu metrach.
No jak się tutaj podświetlenie robi uliczami.
Jak widać, wielkościowo jest dosyć podobny, jest ciutkę, ciutkę pomniejszony, ale ogólnie bardzo dobrze go widać. No ale nie mam tutaj krzaków, żebyście zobaczyli, jak to wygląda faktycznie w krzakach. Później spróbujemy. Jak to wygląda na tym małym pizdrzyku? No już jest naprawdę malutki. No jest całkiem wielki w rzeczywistości, widać go świetnie. Dobra, dalej pięć metrów. Jest teraz piętnaście metrów. Jak to wygląda w małym pizdrzyku? No jeszcze jest widoczny dosyć dobrze.
No FLIRze bardzo dobrze. Ok, kolejne pięć metrów. No, zobaczmy na innych trybach. No tutaj całkiem nieźle. A rusz, porusz rękoma.
Chłopca rusz rękoma.
Ok. Ruch widać bardzo dobrze, nie? No w tym trybie to nic nie widać. Chyba czułość jest ustawialna. <clears throat> I jedziemy dalej z pizdrzykiem małym. Powiększyłem nieco obiektyw, dzięki temu widać, jak naprawdę to wygląda. To już jest taka plama. Na piętnastu metrach, nie, dwudziestu metrach, to już jest tylko plama, którą ledwo widać na tym ekraniku. Rusz rękoma. Coś tam się rusza. Widać? A w rzeczywistości no to jest bardzo dobrze widoczny. No i co? We FLIRze bardzo, bardzo się odznacza. Włączmy nawet ten tryb z czerwienią najgorętszych miejsc, no to widać, że tam coś jest. Chociaż wtedy potrafi się pomylić człowiek z jakimiś innymi elementami. Ale tutaj na tym, yy, na czerni, gdzie biel, bielał jest ciepło, <clears throat> już bardzo dobrze go widać. To z naszym pizdrzykiem. Przypominam, dwa tysiące dwieście.
Rusz rękoma.
No, coś tam się rusza. Kiedy postać schowała się ciutkę yy, za krzeki, no to tak go widać. Na naszym pizdrzyku, na odległości trzydziestu metrów, absolutnie jest nie do odróżnienia. Zmienimy tryb. No nie obraźcie się, ale też bym go tutaj nie zauważył. Okej, no to zobaczcie. Mm, no, no, ewidentnie jest widoczny. Nie jest tym bardziej zakamuflowany. Jest cały czas dostrzegalną osobą. I mały pizdrzyk już nie daje rady. To już jest za daleko dla niego. O, jak wstał. Chłopca wziął i wstał. Teraz pizdrzyk coś tam wyłapuje. Czyli całą sylwetkę nie, niezasłoniętą jest w stanie na trzydziestu metrach jeszcze, powiedzmy, wykryć. FLIR tutaj nie ma żadnych problemów.
Bardzo, bardzo wyraźna jest ta sylwetka. W rzeczywistości jeszcze daleko nie odszedł, jest widoczny. I na Flirze, przypomnę, jednym z najtańszych, prawdopodobnie najtańszy, jeszcze jest widoczny, szczególnie jak się rusza. Jak się rusza, to go widać. Zatrzymaj go.
Zatrzymaj się.
Ok, teraz <clears throat> wyobraźmy sobie sytuację, że wchodzimy w taki rejon, obserwujemy termowizją i prawdopodobnie byśmy go nie zobaczyli. Włączmy inny tryb. Gdyby się nie ruszał, to termowizja nie powiedziałaby nam nic. A powiedz mu teraz, jak wygląda naprawdę. I to tak mniej więcej, tak, to co widzicie na ekranie, odpowiada temu, co ja widzę w rzeczywistości. Ja go tak po prostu widzę. Powiedz mu, żeby się położył. Czy może, może, może się nie kłaść, tylko ten, klęknąć sobie.
Chłopca, połóż się.
Tak, żeby był malutki. Ok. Czyli mniej więcej jest to postać klęczącej, przyczajonej osoby. Co nam mówi na to FLIR? FLIR nam mówi... Widzę kropkę, ale nie mam pojęcia, co to jest. Czyli na tej odległości, gdyby ktoś był na zasadzce, a to już jest poza zasięgiem A S G, no to nie jesteśmy w stanie go wykryć, absolutnie. Chyba że zacznie ruszać. Powiedz, żeby ruszał ręką.
Poruszaj rękoma.
No, kiedy się rusza, absolutnie widać, ale w rzeczywistości też byłoby go widać. Teraz chłopca ustawił się już tam na tle, na tle wału, jest dosyć daleko, tak na oko ze sto pięćdziesiąt metrów. Myślę, że sto pięćdziesiąt metrów, bo już nie widzę białych oczu. Myślisz, że tyle? Znaczy jest to zdecydowanie poza, poza zasięg A S G, nawet najmocniejszych snajperek. No, w laser tagu jeszcze się mieści.
Chłopca, ruszaj rękoma.
No, widać. Słabo, bo słabo, ale ruch yy, kilku sylwetek to na pewno byłoby widać. Nawet gdyby się powoli ruszyli.
Chłopca, zacznij się skradać wzdłuż tej ściany zarośli w moją prawą stronę.
No, tak wygląda gość, który powoli się skrada. Na rozpoznaniu jakaś czujka. Nieosłonięta przez jakieś liście. Teraz powiedz mu, żeby tam wlazł w te, w te, w te liście, nie? Na pewno nas kocha za to.
Jeśli nie słyszeliście, chłopca powiedział, że tam się nie da wejść, jest tak gęsto.
Tak, coś nie słyszałem.
No ty słyszałeś, ale widzowie nie słyszeli. Ale żeby nas widział, w sensie, o właśnie, coś takiego. Dobra, no to jest pozycja, w której mógłby być jakiś zwiadowca, obserwować przez lornetkę albo przez lunetę w obozie przeciwnika na przykład. Zastanówmy się, gdzie jest nasz, nasz pacjent. Wydaje mi się, że go widzę. Powiedz mu, żeby teraz poruszał rękoma nad głową. O właśnie.
Hubca, poruszaj rękoma nad głową.
Dobra, widziałem go. Czyli <clears throat> e, FLIR pozwala na obserwację terenu i wykrywanie zwiadowców nawet na sto pięćdziesiąt dwieście metrów, jeżeli są ukryci. To była sytuacja z dziennym światłem. Teraz zrobimy C Q B w totalnych ciemnościach albo bliskich ciemnościach. Na kamerze włączam taki jakość obrazu i nie będę jej korygował w postprodukcji, jaką widzi ludzkie oko. Zobaczycie, o ile lepiej działają te, te termowizje. Okej. Widzicie, jest tam chłopca, a my go w ogóle nie widzimy i ludzkie oko też go nie widzi. E, teraz spróbujemy zobaczyć na naszym kochanym małym pizdrzyku. No jest widoczny po prostu bardzo, bardzo dobrze. Zdecydowanie się do tego nadaje. No i nie trzeba poświęcać uwagi. No i oczywiście na flirze też jest widoczny. Pomachaj do nas. O, pięknie. O, tu widzicie różnicę między jednym a drugim. Pomachaj jeszcze raz. Yy, mały pizdrzyk T dziesięć po prostu mówi nam, że coś tam jest i przybliżoną sylwetkę. Yy, tymczasem FLIR no, pokazuje bardzo dokładnie szczegóły tej sylwetki. Odległość od nas jest jakieś osiem metrów, podejrzewam, ale gołym okiem nie widać absolutnie nic. Teraz mamy następną sytuację, większą przestrzeń w C Q B, w y, ciemnym korytarzu. Tam nic nie widać, absolutnie nic. Y, Na końcu jest tylko taki mały, nie wiem co to jest, jakiś świetlik? Nie wiem. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda w kamerze, ale no, tak po prostu praktycznie nie wygląda. I widzicie tam takie y, jasne coś, o, i widać y, telefon, telefon y, chłopcy. Teraz zobaczmy pizdrzyk pod tytułem T dziesięć oczywiście. Coś tam widać, jakąś postać. I jak to wygląda w flirze. Mhm. O. Jak z Jamesa Bonda normalnie. No więc we flirze widać bardzo dobrze ten cały korytarz i na końcu. Jaka to jest odległość? dwadzieścia metrów?
Do trzydziestu metrów.
dwadzieścia do trzydziestu metrów.
No i tak wygląda to w tym małym piecyku, czyli w C-kubie na takich odległościach airsoftowych ma to jak najbardziej, jak najbardziej sens. No a teraz jeszcze możemy pokazać to samo z noktowizją. Spróbuj.
Ale to musisz to wyłączyć.
Dobra, to wyłączymy. Wyłączymy w takim razie światło, które nam pomagało się orientować w rzeczywistości. To, co tu jest istotne, że ten obraz y, sprawia wrażenie, nie wiem, takiego pływania, jakby było w trzy D. Nie jest coś takiego.
Mhm.
Nie umiem tego wyjaśnić, ale termowizory są bardzo płaskie. To jest po prostu yy, rzucenie, rzucenie na ekran spikselowanego świata, obrazu świata. W noktowizji troszeczkę to jednak inaczej wygląda. To jest noktowizor trzeciej generacji, ale z tym zielonym, zieloną poświatą, która męczy wzrok. Tak dwie trzy godziny to jest maks, co można wytrzymać. Oczywiście, jeżeli patrzy się cały czas przez okular. Dużo lepsze, jeżeli chodzi o zmęczenie wzroku, jest biała poświata. O, tutaj widać, że kolega się do nas zbliża. Zauważcie, że zupełnie inaczej się odbijają kolory. W sensie czarna kurtka jest jasna, a dużo jaśniejsze spodnie są ciemne. Nie pokażę wam tego w świetle dziennym, bo w kamerze nic nie widać. Jest to po prostu totalna czerń. Teraz masz włączone, rozumiem, aktywny. Yy, noktowizję aktywną, czyli puszcza światło, tak czy nie?
Nie, to jest bez wzmocnienia odbioru.
Aha, czyli to jest tylko to, co się odbija z zewnątrz yy, do środka pomieszczenia. Dobra, a tak wygląda noktowizor yy, już o zapadającym zmroku, przy zapadającym zmroku. Yy, to światło, powiedzmy, widziane przez moje oko jest mniej więcej takie. Jak widać, yy, jednak w porównaniu no, zawiera te kolory, które w półmroku jednak pomagają ludzkiemu oku. I zdecydowanie lepiej jest obserwować świat własnymi oczami, dopóki nie zapadnie zupełny zmrok.